Jesteś gotowy?
Nie bardzo.
Będzie dobrze. Chris, musimy ci coś powiedzieć.
Myślę, że było nieźle.
Właśnie się zbełtałeś.
Ach, to przeszłość.
Dokładnie trzydzieści sekund temu.
To rzecz różnej opinii.
Wcale nie. Jeszcze raz. Chris, musimy ci coś powiedzieć.
Użyłem na sobie chloroformu, nie?
Dokładnie tak.
Ta.
Co ty robisz? Dobra, teraz ty to powiesz.
Widzisz, Jenny i ja! Zabiję go, załatwię go, no po prostu strzelę mu w pysk!
O nie, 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 nie!
Mamo, tato, jestem gejem!
Źle! Mam nadzieję. Zostaw!
Zastrzelę go na miejscu!
Nie!
Tak będzie łatwiej!
Tom! Przestań!
Kiedy ludzie są ze sobą długo...
Gdzie twoje nogi?
Ich habe Sex mit deiner Schwester.
Nine!
Chris, jestem z przyszłości. Powiedz, że jest brzydki. Grubasek.
Nawet tego nie potrafisz? Thomas!
Oddaj!
Thomas!
Nie! Nie wychodzi mi, nie?
Ta, Chris nigdy się o nas nie dowie.
O to się rozchodzi! Chris, chcę ci oznajmić, że spotykam się z twoją siostrą.
Jasne, spoko.
Łops!
Poszło całkiem nieźle.